Podkarpackie sanatoria już wkrótce zamienią się w innowacyjne, ekskluzywne spa, gdzie nie tylko przyjeżdżać będą chorzy kuracjusze, ale także wszyscy ci, którzy chcą wypocząć, zrelaksować się bądź poprawić urodę. Taka wizja wynika z planu działań innowacyjnego klastra Uzdrowiska Perły Polski Wschodniej, w którym zrzeszone są między innymi cztery gminy mające status uzdrowisk z Podkarpacia. W programie podsumujemy ponad roczną działalność stowarzyszenia, powiemy o oczekiwaniach kuracjuszy na podstawie badań przeprowadzonych w ramach klastra, podpatrzymy, jakie nowinki wprowadzają regionalne uzdrowiska i dlaczego zamiast konkurować, wolą współpracować. Na Podkarpaciu są cztery gminy mające status uzdrowiskowych: Horyniec-Zdrój, Iwonicz-Zdrój, Rymanów i Solina. Działają tam liczne podmioty zajmujące się głównie leczeniem różnych schorzeń. Jednak olbrzymi potencjał turystyczny i rekreacyjny tych ośrodków jest zbyt mało wykorzystany. To chce zmienić innowacyjny klaster Uzdrowiska Perły Polski Wschodniej.
Idea klastra zrodziła się w dwa tysiące dziewiątym roku pod koniec i tak naprawdę wtedy podjęliśmy decyzję o tym, żeby wesprzeć w działaniach związanych z zawiązaniem się klastra jednostki samorządu terytorialnego, na terenie których funkcjonują przedsiębiorstwa uzdrowiskowe. I jeśli na początku mieliśmy kilkanaście podmiotów, to tak naprawdę w okresie no prawie półtora roku dzisiaj mamy już trzydzieści cztery podmioty.
Do klastra przystąpili przedsiębiorcy i samorządy gminne z sześciu gmin uzdrowiskowych z województw podkarpackiego, lubelskiego i świętokrzyskiego. Dwie uczelnie, w tym Wyższa Szkoła Informatyki i Zarządzania w Rzeszowie, która jest koordynatorem projektu, oraz dwie jednostki wspierające przedsięwzięcia biznesowe, Stowarzyszenie Promocji Przedsiębiorczości i Centrum Wspierania Biznesu w Rzeszowie.
Cała promocja jest ukierunkowana właściwie na członków klastra, czyli instytucje turystyczne, instytucje uzdrowiskowe. Również zespół ekspertów wykonuje to właśnie dla nas, wykonuje ekspertyzy, które następnie będą przekładane na konkretny rozwój poszczególnych, czy to uzdrowisk, czy to gmin uzdrowiskowych. Jest takim materiałem, w oparciu o które decydenci, burmistrzowie, wójtowie mogą podejmować decyzje.
Następuje konsolidacja środowiska i firm uzdrowiskowych, i samorządów gmin uzdrowiskowych i pracowników nauki. Wszyscy się uczymy o sobie, ale równocześnie próbujemy wypełniać te pola, które pozornie są bardzo konkurencyjne, ponieważ wszyscy działamy w tej samej branży, a tymczasem okazuje się, że Jeszcze lepiej wychodzi nam właśnie korzystanie z wzajemnych doświadczeń.
W mentalności Polaków ukształtował się stereotyp, że uzdrowiska to sanatoria i starsi schorowani ludzie, spacerujący alejkami i rozprawiający o łupaniu w kościach. W dużej mierze nadal taka jest prawda. Młodzi ludzie omijają takie miejsca. Potwierdzają to badania przeprowadzone na zlecenie klastra, wskazujące, w jakim kierunku powinny rozwijać się uzdrowiska.
Ponad siedemdziesiąt procent osób badanych to osoby powyżej sześćdziesiątego roku życia. I te, ta grupa badanych jest w dość wysokim stopniu zadowolona z obecnego stanu sanatoriów i uzdrowisk. Niemniej jednak młodsi oczekują wyższego standardu, jeśli chodzi na przykład o bazę hotelową, o dodatkowe inne usługi turystyczne, jak oferta wolnego czasu. W związku z tym konieczna jest zmiana, przeformułowanie oferty sanatoriów.
W tym już pomaga stowarzyszenie. Ma ono bowiem charakter usługowy, służy rozwojowi usług lecznictwa i turystyki uzdrowiskowej w powiązaniu z ekoturystyką, turystyką aktywną i kulturową.
Organizujemy fora technologiczne, a więc takie formuły, gdzie zapraszamy osoby, które specjalizują się w określonej dziedzinie, na przykład w możliwościach wykorzystaniu, wykorzystania wód geotermalnych do właśnie celów, czy chociażby leczniczych, czy rekreacyjnych. Jeśli chodzi o kolejne fora technologiczne, które będziemy organizować, to jest kwestia energii odnawialnej. Wreszcie kwestie związane z audytem energetycznym, a więc jak dostosować swoją infrastrukturę, aby były jak najmniejsze straty.
Wszystkie uzdrowiska zrzeszone w klastrze są zainteresowane wykorzystaniem swoich zasobów leczniczych, takich jak borowina czy wody termalne, do produkcji leków i kosmetyków. Podczas forum poświęconego temu tematowi najczęstsze pytania dotyczyły warunków, jakie należy spełnić, by produkty naturalne mogły być wykorzystane w lecznictwie uzdrowiskowym oraz odnowie biologicznej. W spotkaniu uczestniczyli reprezentanci zakładów farmaceutycznych oraz Wojewódzkiej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej.
Uzdrowisko Horyniec rozpoczęło pracę, mogę tak powiedzieć, nad uruchomieniem, wstępne bardzo prace jeszcze, ale połączone również o współpracę z, z uczelnią, z Wyższą Szkołą Informatyki i Zarządzania w Rzeszowie, nad uruchomieniem kosmetyków opartych, których, bądź których zasadniczym składnikiem będzie horyniecka borowina. Dlatego ten temat nas bardzo interesuje.
Prekursorem w wykorzystaniu własnych bogactw jest uzdrowisko Iwonicz-Zdrój, które teraz poszerza taką produkcję i zarabia na sprzedaży wyprodukowanych specyfików. Rocznie stanowi to ponad dziesięć procent zysku spółki.
Nasza sól iwonicka jodobromowa to już ponad sto czterdzieści lat nieprzerwanej tradycji warzenia z naszych wód mineralnych. Jest to w pełni uznany farmaceutyk, znany lek. Również kostka borowinowa cieszy się tradycją siedemdziesięciu kilku lat. Te dwa produkty lecznicze były takim sygnałem mówiącym o tym, że trzeba poszukiwać jeszcze lepszego wykorzystania tych minerałów. I w ten sposób powstały kosmetyki.
Uzdrowisko Iwonicz jest jedyną w Polsce firmą uzdrowiskową produkującą kosmetyki naturalne. Produkty z wypromowanym logo uzdrowiska prezentowane były podczas forum, a zebrani mogli zapytać o szczegóły takiej działalności.
Nawet gdyby koledzy rozpoczęli produkcję kosmetyków, to nie będą to te same kosmetyki. One będą miały nieco inne działanie, nieco inne kierunki oddziaływania i myślę, że ta wspólna dyskusja właśnie na uczelni, to wspólne omawianie różnych problemów, bo nie tylko ściśle, nie wiem, chemicznych, zdrowotnych, kosmetologicznych, ale również rynkowych, również marketingowych, również tego, w jaki sposób nas wspólnie może to promować, to też bardzo istotne tematy.
Uzdrowisko w Iwoniczu Zdroju to jedno z najstarszych uzdrowisk polskich, ma ponad czterystuletnią tradycję i oprócz uznanej renomy słynie z unikalnego leczniczego mikroklimatu oraz ekologicznie czystego środowiska naturalnego i leczniczych wód mineralnych. Oferuje kuracjuszom profilaktykę, leczenie i rehabilitację w zakresie między innymi chorób układu pokarmowego, schorzeń ortopedycznych, reumatycznych i laryngologicznych. Jednak uzdrowisko zaprasza także na wczasy wypoczynkowe, pobyty kondycyjno-odchudzające i kurację odnowy biologicznej.
Coraz częściej obok oferty ściśle leczniczej są oczekiwania organizacji czasu wolnego, oczekiwania procesów odnowy biologicznej. Stąd część uzdrowisk już w tej chwili ma w swojej ofercie usługi Wellness and Spa. Iwonicz tutaj był pierwszy w tej, w tej branży, jednym z pierwszych w Polsce ośrodków uzdrowiskowych. Wiele rzeczy może zacząć działać lepiej dzięki temu, że będziemy się właśnie uzupełniać. Nawet w ramach jednej miejscowości uzdrowiskowej możemy się wzajemnie jakby klientami wymieniać i trochę, i trochę z tego korzyści dodatkowych czerpać.
Iwonickie uzdrowisko rozwija się bardzo szybko i wyprzedza innych w innowacyjności, jednak działalność w klastrze nadal stanowi ważny aspekt jego funkcjonowania i jest motorem kolejnych przedsięwzięć.
Jest cała masa problemów lokalnych. Każdy z nas teraz dzięki doświadczeniom klastrowym wie, że taki mini klaster musi istnieć w każdym uzdrowisku, że współdziałanie podmiotów tam funkcjonujących ma zasadnicze znaczenie dla wspólnego sukcesu.
W ramach klastra Uzdrowiska Perły Polski Wschodniej organizowane są wyjazdy studyjne do zagranicznych uznanych kurortów w Austrii, Niemczech, Czechach i na Węgrzech.
Celem tych wyjazdów, w których uczestniczyli oczywiście ci, którzy w tej chwili są objęci naszym projektem, było po pierwsze obejrzenie, no nazwijmy to podglądnięcie, jak funkcjonują uzdrowiska w krajach o dość wysokim poziomie tej opieki medycznej i świadczenia jakości usług uzdrowiskowych. Tu mam na uwadze przede wszystkim uzdrowiska w Austrii i w Niemczech, jak również w tej chwili w Czechach.
Przedstawiciele uzdrowiska w Horyńcu Zdroju są zaskoczeni, jak prawo i obowiązujące przepisy w tych krajach sprzyjają rozwojowi.
Mogliśmy też wyciągnąć wnioski, jak można funkcjonować w innej sferze, oprócz uzdrowiskowej, również rekreacyjnej, która jest częścią bardziej dochodową, zyskowną niż tylko świadczenie usług leczniczo-zdrowotnych. Forma własności, jaką mogliśmy zaobserwować na Węgrzech czy też na Słowacji, to jest własność samorządów terytorialnych. Mówiąc naszym tutaj odnośnikiem, może być w połączeniu Urząd Gminy i Urząd Wojewódzki byłby właścicielem takiego uzdrowiska.
W uzdrowisku Horyniec najbardziej cenione są zabiegi lecznicze z wykorzystaniem jednej z najlepszych borowni w Polsce oraz kąpiele i ćwiczenia w unikalnym w kraju basenie leczniczym z wodą siarczkowo-siarkowodorową. Jednak w planach jest rozszerzenie oferty o sferę rekreacyjną. W tym względzie przykłady z Czech czy Węgier budzą nadzieję na zmianę przepisów w naszym kraju.
To, co mi się podobało na wyjeździe studyjnym, w takich placówkach na Węgrzech czy w Słowacji, duża odpowiedzialność spoczywa na samym kuracjuszu. On sam według swojego stanu zdrowia może wejść do sauny, czy może wejść do basenu termalnego, bądź też nie, bo bierze sam za siebie odpowiedzialność. U nas, kierując kuracjusza na ćwiczenia w basenie, musi to zrobić lekarz za wskazaniem bądź też przeciwwskazaniem, jeżeli jego stan zdrowia wyklucza takie ćwiczenia czy takie zabiegi.
Także funkcjonowanie klastrów w uznanych kurortach Europy znacznie różni się od możliwości, jakie dostępne są polskim stowarzyszeniom tego typu.
Możliwości prawne funkcjonowania tych klastrów w tych krajach są większe niż w Polsce. Dla przykładu na Węgrzech funkcjonują podmioty, które są stowarzyszeniami, ale grupującymi osoby prawne. W Polsce na dzisiaj formuła stowarzyszenia obejmuje tylko osoby fizyczne. W przypadku, kiedy członkami tego stowarzyszenia są Dla przykładu gminy, czego doświadczyliśmy w naszej działalności. Otóż wybory, które mieliśmy w roku ubiegłym, spowodowały, że kilku przedstawicieli tychżeż podmiotów uzdrowiskowych, czy znaczy gmin uzdrowiskowych, no niestety nie przedłużyło swojej pracy, swojej kadencyjności na etatach burmistrzów czy wójtów. W tej sytuacji członek klastra, którym była ta osoba, przestał funkcjonować. To powoduje pewnego rodzaju no, zakłócenia, perturbacje. W sytuacji, gdyby członkiem stowarzyszenia była gmina jako podmiot prawny, ta kontynuacja byłaby pewna.
Klaster spełnia rolę promotora. Dane podmioty, które są na danym regionie, one niejako same w sobie uczestniczą w klastrze bez podpisywania umowy. U nas wygląda to troszeczkę inaczej. Klaster umożliwia tym podmiotom sferę taką promocyjną, wspierającą, reklamującą. Nasz klaster, muszę powiedzieć, też spełnia taką rolę. Dzięki niemu nasza spółka jest uczestnikiem, mogła wyjeżdżać na te spotkania studyjne, może brać udział w formie promocyjnej, drukowania ulotek czy też folderów.
Uzdrowisko Horyniec jest znane i cenione przez kuracjuszy nie tylko w kraju, ale i za granicą. Dzięki badaniom przeprowadzonym na zlecenie klastra zarząd poznał, czego oczekują klienci i w jakim kierunku uzdrowisko powinno się rozwijać.
Daje nam to też znakomitą wiedzę do tego, co musimy poprawić w swoich działaniach marketingowych. Zawsze spojrzenie z zewnątrz, obiektywne, no jest zdecydowanie lepsze od naszego subiektywnego spojrzenia na potrzeby naszych kuracjuszy, na, na to, jak kuracjusze oceniają pobyty tutaj. W tym roku rozszerzyliśmy ofertę już o kąpiele borowinowe, zawijania całkowite i częściowe borowinowe, kąpiel perełkową w wodzie siarczkowo-siarkowodorowej. My chcemy rozszerzać gamę zabiegów wykorzystujących to, co mamy najcenniejsze, to horynieckie czarne złoto, czyli borowinę i, i wodę siarczkowo-siarkowodorową. W tym roku zmodernizowaliśmy w ramach własnych środków piętnaście pokoi. Został zakończony projekt pod tytułem Modernizacja i adaptacja pomieszczeń w obiektach uzdrowiska Horyniec. Dzięki temu projektowi z szóstej osi priorytetowej Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podkarpackiego udało się adaptować pomieszczenia poddasza na dwadzieścia jeden pokoi, dzięki czemu zyskaliśmy trzydzieści pięć miejsc noclegowych. Zrealizowaliśmy również wymianę windy na platformę dla osób niepełnosprawnych. To są, to ma ogromne znaczenie, a to wszystko przekłada się na poziom obsługi, standard pobytu kuracjusza. Ten element komfortu pobytu, standardu, jakości obsługi odgrywa równie znaczącą rolę jak efektywność zabiegów leczniczych.
Przyjechałam z Mielca, jestem pierwszy raz w ogóle w życiu w sanatorium i pierwszy raz w Horyńcu. Jestem zauroczona.
Organizacją, usytuowaniem tego ośrodka, organizacją zabiegów, ilością zabiegów i ich jakością, wspaniałą obsługą. Ja zostałam skierowana po zabiegu artroskopii kolana. Oczekuję, boli mnie nadal to kolano, znacznie mniej niż przed artroskopią, ale oczekuję, że ten ból całkowicie minie, że będę mogła chodzić dużo, dlatego że lubię chodzić.
Okolice Horyńca Zdroju zadziwiają ciekawą historią i bogactwem dziedzictwa kulturowego, jednak poznawaniu okolic nie sprzyjają zniszczone drogi i brak chodników.
Horyniec ma jako miejscowość jeden zasadniczy mankament. Poważne braki w infrastrukturze uzdrowiskowej. Oszukujmy się, no. Brak już w Polsce miejscowości uzdrowiskowych, gdzie nie ma parku zdrojowego, gdzie nie ma ogólnodostępnej pijalni. To są na pewno mankamenty. Są problemy z dostępnością komunikacyjną.
Najważniejszymi zadaniami to jest polepszenie infrastruktury, to przede wszystkim drogi. W tej chwili jest to, powiedziałbym, antywizytówka od kilku ładnych lat. Udało się zrealizować wniosek w R P O i w tym roku ta droga już będzie zrobiona. Chodnik jako deptak dla kuracjuszy przy ulicy Kolejowej. Kolejna rzecz to dokończenie budowy przejścia pieszego pod torami, tak zwany tunel. W tym roku dokończymy to w postaci takiego pawilonu, gdzie będzie najprawdopodobniej punkt y, turystyczny, informacja, y, jakieś upominki, kwiaty. Myślę, że kuracjusze bardzo chętnie z tego będą korzystać.
Celem działalności uzdrowiskowego klastra jest wykreowanie innowacyjnych, kompleksowych produktów turystycznych i wypromowanie wspólnej marki oraz samego klastra.
Utworzyliśmy no, niejako takie miejsce, forum do wymiany poglądów, w ogóle do komunikacji. Tym narzędziem stała się taka informatyczna, innowacyjna platforma komunikacyjna, która ma szereg funkcji. Począwszy od funkcji typowo komunikacyjnych w formie audio i wideokonferencji, które można organizować. Dodatkowo mamy również możliwość do zamieszczania oferty, do promowania swojej oferty, do sprzedaży swoich usług, a głębiej wchodząc, a więc po zalogowaniu się dla członków klastra, pełny dostęp do również dokumentów strategicznych.
Klaster w swojej jak gdyby naturze dociera również do ludzi młodych, do ludzi otwartych na innowacje, na, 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 na nowe rozwiązania technologiczne, również w dziedzinie leczenia uzdrowiskowego. W związku z tym jestem przekonany, że ta platforma służyć właśnie będzie również temu celowi, że, że, że profil jak gdyby, czy portfolio naszych klientów dzięki tejże właśnie platformie nieco się zmieni.
Rymanów Zdrój jest wsią uzdrowiskową, a to zasługa wyjątkowego klimatu i naturalnych wód mineralnych. Działają tu szpitale uzdrowiskowe dla dorosłych i dla dzieci, w których leczy się między innymi choroby układu oddechowego, krążenia oraz schorzenia narządu ruchu.
Głównym atutem uzdrowiska Rymanów jest niepowtarzalny klimat, który łączy w sobie cechy zarówno klimatu morskiego, jak i górskiego. Posiadamy również kriokomorę, posiadamy szereg innych zabiegów. W najbliższej przyszłości chcielibyśmy jeden z naszych budynków przeznaczyć jako budynek typowo hotelowy, spa, wellness, tego typu usługi. Widzimy oczywiście duże potrzeby inwestycyjne spółki związane głównie z potrzebą modernizacji i remontu naszych obiektów. Chcę powiedzieć, że sporo środków już udało nam się pozyskać. W tej chwili trwają prace modernizacyjne w szpitalu Polonia, który będzie przebudowywany na szpital wczesnej rehabilitacji kardiologicznej. Wartość tego zadania to przeszło jedenaście milionów złotych, z czego blisko połowę udało nam się pozyskać w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego.
Uzdrowiskowy klaster to jedna z pierwszych inicjatyw tego typu o zasięgu ponadregionalnym w kraju.
Zabezpieczyliśmy przyszłość klastra, tworząc stowarzyszenie pod nazwą Klaster Zdrowie i Turystyka, Uzdrowiska Perły Polski Wschodniej. Tą pałeczkę ma przejąć stowarzyszenie. Oczywiście od naszej aktywności będzie zależało, jak potoczą się losy zarówno klastra, jak i myślę wielu przedsięwzięć gospodarczych, które trochę zależą od dobrego, rozsądnego współdziałania.